Manu, z tej strony WłOdAR, witam cię w kolejnym odcinku. Oto odcinek, gdzie w końcu udało mi się zrobić mój rekord, to znaczy no może nie w końcu się udało zrobić rekord, bo jest to rekord no, któryś z kolei, natomiast jest to przełomowy dla mnie rekord, ponieważ udało się strzelić trzydzieści zabójstw. No i myślę, że to wszystko dzięki no, broniom, które pojawiły się w sezonie czwartym, bo pokażę wam oczywiście zestaw, w którym dokładnie grałem. Było to połączenie Milano z M G osiemdziesiąt dwa. I teraz tak, M G osiemdziesiąt dwa, czemu? No myślę, że wszyscy już, którzy w Warzone'a e, aktywnie grają, wiedzą, no jest to aktualnie mocno zepsuta broń. Zbudowałem ją sobie w taki sposób, gdzie mam tutaj tłumiczek na zasięg, lufa Task Force tutaj najmocniejsza na zasięg, najmocniejsza na kontrolę odrzutu, Field Agent dodatkowo na kontrolę odrzutu, szybki magazynek, no i celowniczek Axel Armsik. Natomiast Milano dlatego, że dostało buffa i dostało dosyć mocnego tego buffa właśnie w tym sezonie. E, bardzo przyjemnie mi się nim gra. Może nie jest jakimś najlepszym P M em, z gwoździarką na pewno przegrywa, ale tak czy siak bardzo fajnie mi się z tym strzela. Mały naprawdę odrzucik, dosyć fajny movemencik i też tak troszeczkę tutaj ten e, build jest mocno pod movement, bo mamy tłumik huku e, pod szybkość celowania, co prawda tutaj e, Chwyt Bruiser pod movement, Reflektor Tiger Team pod movement, Kolba Rider pod movement, no i mam tutaj czterdzieści pięć ammo, żeby też dosyć szybko celować. Oczywiście jeżeli gramy czwórki, pięćdziesiąt pięć też się przyda. Natomiast powiem szczerze, ja gram na samym czterdzieści pięć, bo z takim połączeniem M G osiemdziesiąt dwa nawet na takie dwadzieścia metrów ja wyjmuję, czy nawet na piętnaście metrów często wyjmuję, a i tak kosi przeciwnika. No w sumie możecie zaraz to zobaczyć właśnie na gameplayu, do którego was oczywiście zapraszam. Miłego oglądania.
Jaki plan?
Aha, no właśnie, jaki plan?
Świerszcze by się przydały.
Że co?
Co?
No.
Miko, jest godzina dwudziesta druga osiemnaście. Czy ty jesteś już pijany? Chodźcie, e, chodźcie na Ara i zobaczymy, czy tam satelitka jest.
No, w sumie troszeczkę piccolo podbiłem.
No, też o tym myślałem, no. Ja polecę na lewo.
O Boż.
Dobra, dobra.
Szukać.
Ledwo zdążyłem.
Wejdź bardziej użyta? Nie, że co? W trzy.
Kilku leci.
A, Wiedźmina, dobra, słuchaj. Oni tam na prawo chyba cisną. Jest tu?
Nie widzę, je, nie, nie, nie ma.
Nie.
Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Dobra, idę w ten domek.
A tu podlecieli.
A, dobra. A tu jest skrzynka. Patrz na to. Jest.
Tutaj jest, tutaj jest.
A od razu.
Ja robię szybko.
Dobra, lecę.
Też się desantują.
Zrobione.
Na domku jest u ciebie. Leży, leży.
Nie.
Nad tobą. Powalony.
Dzięki.
Dawać mordy na satelit. Albo zobaczymy, czy drop w ogóle będzie.
Oby.
Idealnie keba mi przyniósł.
Co tam, co tam jest?
Typ na mnie wylądował.
Ida?
Ta, trzy głowy mu strzeliłem.
Nice.
Oh shit!
Flash, flash. Przodu.
Yy, kto spuna?
Patrz, patrz, patrz.
Po kewie ma, po kewie ma.
Sześć tych baraków strzela.
No, oberwałem właśnie z baraku.
Ło! A, od, od tego, od ścieżki gdzieś. Nie widzę.
No ile? On może dostać. Jest u mnie na górze.
Od baraków załatwiłem jakiegoś typa.
Jest u ciebie, u ciebie jest włodar.
Zeskoczył na dół.
Na dole. Ja wiem, wiem.
Killed one. I'm dead.
Jest na po... Nice.
Leży, dobra, rozwalony. To co, kewiki?
No mogę, masz.
B S P?
No, trzeba kupić.
Masz trzy.
No, tylko ja muszę na swoje graty lecieć.
Przepraszam, kewę.
Ja myślę.
No, ten trak nie przeżył, szkoda. Mm, tutaj się coś tuką, Mark się pokazał.
Tak? To nawet nie wiedziałem.
Ja w ogóle ammo, kewów, nic nie mam.
<laughs> Ale w
No też mam
Masz
sumie dobrze,
ledwo.
dwa, te, trzy kewy masz.
dobrze tak robię. Ja pięć mam, pięć mam, mogę dropnąć coś.
Mi się przyda coś.
Na drugim piętrze masz tylko.
Okej.
Tu coś, o, kolejny kewek, dobra.
Dzięki. Jeszcze tylko ammo potrzebuję.
O, na pomarańcz, na pomarańcz chodźcie.
Idę, idę.
Czterech
Bez ammo
Jeszcze od prawej
gości.
ciężko.
gdzieś tam jest na, na blisko.
W moją stronę idą.
Był. No.
Dwóch powalonych. Helpa potrzebuję.
Jesz jeszcze jeden powalony na tym. Jedna.
Lecę, lecę.
Jeden dobity.
Dobra, łaj.
Nice.
Nice. Biorę fulla i zlecenia. Jadę.
Dobra.
Muszę sobie zebrać ammo po nich. O, skrzynka z kewami. Wyrzucam.
Gdzie są przeciwnicy? O, tylko że bez kewów, dobra.
E, i jeszcze byli na pomarańczowym.
Tak, y, tu byli, tu byli.
<laughs> Walić się w łapę. Milano meta sezon.
No widzisz.
Eee, nie wiem czy jutro, bo nie mam, nie, za mało mam materiału nagranego, ale no jest to meta. Znaczy nie, nie wiem czy meta, ale bardzo dobrze mi się strzela. W topce, w topce bym to dał. Pa, gdzieś na tym pomarańczowym chyba leci satelita. A nie, to gdzieś dalej, to gdzieś dalej, dalej, dalej.
No, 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 no.
To na Lamberze chyba. Mamy B S P jeszcze?
Ja mam, ja mam.
Mm.
Kurde, nie wiem.
To co, ten? Jedziemy na dół? Dobra.
O, są, są tutaj.
Ja wysiadam. O kurde.
Za kontenerami jeden. Dobra, nice.
Granat.
Il est sur le toit.
Powalony jeden.
Ah ouais, sur le toit. Derrière, derrière nous, derrière.
Ja to jestem tym snajperem, co jest w tyle i się strzeliwuje.
<laughs> Ładnie, ładnie.
Brawo.
Na stadionie, na stadionie.
E, stadion, czterech typów. Zrzucamy się na jakieś B S P? Dobra, to kup fioletowy B S P, jak możesz w takim razie.
Dobra, luz. Jak coś to mówić, to wpada od razu.
No, podbiegamy to.
To pal to.
Dałoby się.
Dzięki poker za followka.
Na środku dwóch.
A będziesz, on będzie szedł po swojego kolegę.
Był powalony, jeden ucieka.
No, za zielonym jest. Skałkami już. Ciągle ze skałkami siedzi. A nie, jednak rotuje też.
To już dobra. O, daj tego kara.
To dalej gdzieś tu siedzi?
Pode mną.
A, dobra.
U mnie leży.
No ten to pierdzieli strasznie.
No i na czerwonym. Pobiegł na sklep. Powalony.
Nice.
Git.
Putain, laisse-moi le temps de regarder si.
No, robi, robi. Ale to wiesz. Nie tylko ta broń, nie tylko ta broń. Masz tutaj hajsik, nie wiem, kup sobie self albo B S P. A, chyba ci nie starczy.
No.
Masz, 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 rzucam ci.
Dzięki.
Jeszcze mam jakieś kasę na P S P, nie?
To masz.
Jakieś auto tutaj na pomarańczu odjeżdża. Będzie obok mnie jechać chyba. Nie, na stadion gdzieś.
Stabilnego kara, kurde,
Podobno jutro ma być nerf tego. Dlatego korzystam, póki jest jeszcze.
Jak mi zielony rzucisz jeszcze hajs, to ten nalot kupię, by się przydać.
Rzucasz na hajs?
No!
Miko?
Nie, dobra, lecimy, lecimy już, lecimy, lecimy.
A, dobra.
Eee, co za? A. I tak by nie wystarczyło.
Na nalot miał być.
A, dobra, sorry.
Może by się taki na dał i powalił czterech gości.
Wykupili się przed nami. Hehehe.
I taki komunikat by się nie pojawił.
Ogólnie tutaj strefy nie ma, będzie chwila, mamy trzydzieści sekund.
Na górze, na górze jest gość.
O, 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 ja, ja spadłem.
Ty.
Na banku jest jeszcze.
To...
Plecy jeszcze dostaje chyba mm, z hospitala.
O, ty. O.
Team wipe?
Nie, tylko dwóch padło. Dobra, spadamy, spadamy.
O, snajper z szpitala.
Uda się, uda się.
Panowie, im dłużej tu stoimy, tym gorzej. Dobra.
No, przecież siadam.
Dobra, to normalnie już.
Musisz, stary, przelecieć jakoś. My i tak padamy tą helką.
Plecy, plecy były jeszcze. Tam, tam
No, z tego
Ustawcie się, oni,
tak jak byłem.
szpitala, no.
oni muszą z hospitala przebiec. Ustawmy się.
Tu są, tu jest chłop.
Dzięki za flała, Szczepanix.
Tak on nie przeżył.
No H P był jeden.
Powaliłem. O, dojebany.
Leży. Brawo. On na H P, na tyka jednego.
Drugi.
Powalony jeden.
Leżę, leżę. Dzięki. Tam jeszcze jeden leży, nie? To już są potwierdzone, dzięki.
<laughs> O, no tapa.
Dobra.
Nice. No.
Mamy skrzynię tam, jakbyśmy chcieli.
Tak. Takie wyciąganie zawsze jest piękne.
Rzucam skrzynię, mam pod sobą.
Ja rzucam wam ten hajs.
Przy kolego na głowach.
No mam kanał, mam. Ach. No widzisz, na Twitchu tutaj jedna osoba, jesteś sam. A na YouTubie jest dużo. Aj.
Jak on kampi.
Stówki jeszcze brakuje.
Stówka brakuje.
Tutaj. Słyszałem szybę.
Na dole? Trudno.
Po prawo, na Nakatomi słyszałem szybę.
O, gdzieś są.
Uuu. Wrażenie jest na mnie.
Tego Nakatomi wzięli ten bounty.
Pewnie tak.
Nie, jest, jest cały czas na górze chyba.
No mówię, no, z Nakatomi. Na pomarańczowym był jeden, bez kewa już.
Oj, dostaję tego typa.
Dwóch jest, dwóch jest. Jeszcze puścili precyzyjkę.
Stóweczko. Kewów nie mam. Byłem kewy temu na górze.
Ajajaj.
E, powalony nie ma.
Na dole powalony.
Siemanko, Parasate.
Leży, leży.
Ło, z pleców dostaję. Yy, od, dach zielony.
A K C W albo para. No, do A K C W tak, co do pary nie jestem pewny.
To przeładować się zdążył.
Ja kewów nie mam.
W dachu zbiłem. A ty ci na dole jak tam?
Przebiegam. Yy, dwóch nie ma na dole.
Ja jednego zabiłem.
Dobra, dobra.
No to trzech nie ma. Znaczy nie, dwóch, przepraszam.
Stówka po- brakuje stóweczki jednak, kurde.
Nie, nie brakuje już stówki.
A już nie.
Wszyscy?
Nie wiem.
Dobra, Bercik, tak. E, e, dobra.
No wiesz, sklep to jest taki trochę riski, nie?
Kasę mamy już.
No ja kupuję Big Bossa, nie?
Okej, dobra. Masz plecak, jakby ktoś nie miał.
Masz jeszcze lód na tym ammo.
Musimy przejść na drugą stronę.
Niewielki, ale cokolwiek.
Ale już jest dziewięć. Będzie dobrze.
Czy ja tu widziałem gościa? Mam typa jednego.
No. Prawo biegnę.
Na raz padł, czy nie?
Nie, powalony jest.
Wyjąć go?
Auto jakieś od stadionu.
Jest. Dobra,
No jest ładnie.
Nice.
dwóch było. To już wszyscy, nie? Dobra, trzeba do strefy iść.
Auto już jechało. Na pomarańczu.
To dwie osoby, nie tam. O,
No, od prawej gdzieś od portu strzela.
o, ta sama, dobra.
Jest na środku. Kurde.
O! To auto jedzie.
Co za chłop.
Leży na tym środku.
O, sam gdzieś miał. Uuu, ich czterech.
Ja, jeszcze drugi.
Powalony.
Kurczę, jeszcze snajper jest.
Le...
Nie, nie podnoś, nie podnoś, nie podnoś.
Snajper z tego jeszcze.
Snajper celowany jeszcze z prawej.
Dobrze, dobrze, pokie. No, powiem ci, stary, wiesz, najwięcej nauczysz się samemu grając, aczkolwiek e, jakby musisz wiedzieć, do
Ten jest powalony na tym zielonym, ale może mieć selfa.
Jeszcze ze stacji tam jest snajper.
czego dążyć. Więc dobrze jest po podpatrzeć, wiesz, gdzieś tam od dobrych graczy, <laughs> czyli nie ode mnie.
Kurde, dołem strzela. Do, o, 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 od tego mostu strzela do mnie.
osiemnaście kili, co za chłop?
E, tam.
Widzę tylko.
Można by wywalić tutaj o wiele, wiele więcej. Takich, takie lobby to ja nie pamiętam, kiedy miałem takie lobby.
Ja się chyba dołem wszedł jeden.
Leży jeden.
Nice.
No dobrze, że pani, no przywitałem się przecież.
Wydaje mi się, że od dołu będzie.
A, bo ty na YouTubie napisałeś, dobra.
Bez kewa na dole, bez kewa na dole jest.
No ja tu mam taki mały znaczek, że z Twitcha czy, czy z YouTube'a. Serio, przeżył to.
On nadal leży, dobra. Chłopak.
Tak, tak.
What the hell?
O, ten snajper dalej strzela.
<laughs> Co jest?
Od tego strony auta.
Teraz za szybkie. Kowa sobie zwiększ, to też będzie szybciej biegał.
Dobra, nie ma.
O jest.
<laughs> Zabiłeś ich wszystkich? Nice.
Tak, wszystkie, wszystkie.
Tak.
O, piękno.
A, jeszcze tak.
Tak.
Mogę po itemy wrócić w takim razie.
Dobra, kupuję Big Bossa.
Dobra. Dzięki. A proszę.
Ja polecę po mojej graty jeszcze tam.
Symboliczne ręki.
Dobra, już wychodzę.
No, ale tu mam jak coś.
Nie mam wagonu.
What? Od kiedy tu jakieś wagony stoją?
Nice, nice.
Gdzieś was tu widzę.
Ja tu idę po mojej gratę na czerwonym.
Auto tu jeździ jeszcze.
Spoko, ale może być są już tego. Ja mam tam kasę na sklepie, sobie coś kupcie.
Hmm. Odjechali dziady.
Strzelają się gdzieś od Lumber około.
Dobra.
Coś.
Kurde, tyle otwartego, nie lubię bardzo tak przebiegać. Czasem trzeba. Głównie jak się po fragi pędzi. Wiecie, wolę zginąć próbując zrobić coś większego, niż tam, nie wiem, grać na dwadzieścia
Może ktoś tę torbę.
Mam, mam, mam wszystko, mam
fragów, no bo potem.
A, dobra.
wszystko, wiesz?
Ja ten pierdzie...
Pierdziochem jedziemy?
Jo.
Ile mam hajsu? Nalot kupuję, wiesz?
<laughs> Jo.
Dobra.
Um... Dobra, jedź pierdziochem, jedź pierdziochem.
Jo. Jedziemy, jo, jo. <laughs> Nie przedrzeźniam, po prostu mnie to bawi.
Kurwa, amunicji nie mam, no ale jaja.
Typów nigdzie nie ma. Tam cały farmland przebiegłem.
Właśnie widzę. No a ja za tobą.
Dobra, mam dwóch.
Ja już widzę kap, nice.
Dwa.
Wish.
Idealnie go strzeliłem po tym, jak Łukewa zbił. Pięknie.
Chyba do tej stacji wbiegł.
Tutaj leży jeden. Kurwa, nie mam... No i na, na górze jest snajper. Tam na dole jest jeden jest powalony.
Ja się snajper na górze kościoła?
Nie wiem.
Mais wesh.
Nice. Dobijanie be life.
Ja muszę jakąś amunicję wchodzę, to jest dramat.
No tu masz dużo tego.
Ja do czego potrzebujesz? To mogę ci rzucić.
Do szturmówki, wiesz, ale już trochę zebrałem.
Może harp wypadnie. To by był sztos.
A, spoko. A to masz jeszcze na wszelki wypadek.
Dobra, dzięki, dzięki.
Robi pewnie zero cztery.
Co on to ma?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
A. Zamiast stolica.
Ale widać, że słabe.
Termit.
O, ile ammo.
Dawać harpa. Za mało strasznie typów. A, czy to popadło poza strefą?
O, ten harp to teraz jak złoto usiądzie.
No.
Mm.
Jo.
<laughs> Jo!
A to pancerzone traki wróciły, czy jeszcze nie?
Nie, nie, nie.
O, spoko.
Co poszło?
Harp.
Maska?
Harp, harp.
Okej.
Nice.
Nice.
Uuu, od boczku.
Po prawo, po prawo typek.
Dwóch, dwóch. Jeden tak jedzie?
Może być lotnik.
Czy? Lotnik, lotnik, no.
No nie! Nice. Pocisk dosłownie poleciał mu koło głowy.
Idę po atuty.
A wszyscy na lumber
A.
Ja pierdzielę.
siedzą. Wszyscy na lumber, to wystarczy, że się ustawimy i...
Jeden dropik leży.
Zabić.
Pane, ja po rekord tu cisnę.
Widzę właśnie, kurczę, nie.
A, no.
<laughs> siedem muszę
Ciężko zatrzymać.
Szansa.
zrobić.
Masz jeszcze szansę.
Symboliczny ten fraka chłop dwadzieścia dwa.
Bardzo ciężkie to będzie.
Lotnik.
To co, wbijamy ich w nich, ale w miarę mądrze?
Przede mną. Czekaj. Bez kawa jest ten lotnik.
Snajper od... Na live.
Tu jest.
Stałem.
Ciężko, ciężko się ustawili, kurde.
Snajperów na czerwonym. Na zielonym jeszcze.
Daj samobici na Marku, tam gdzie byłeś, włodar. Bez kawa był dwóch. Tutaj na Marku jest chłop, obity.
Tu był gdzieś chyba.
To się rzucili, kurna, biedny gość.
U mnie jest jeszcze.
Cztery fragi, pane.
Tu jest chłop. Trzech, dwóch. Tam. Na, na tą budę poszli.
Na mnie, na mnie.
Trzech mam przed sobą.
Kurde, dwóch potrzebuję tylko.
Dwóch.
Fuck.
To na mnie, na mnie masz dwóch.
Zostawisz mi?
Przede mną jest dwóch. Tak, tak, tak.
Kurde, nie widzę ich.
Nie pobiegli na lewo do tego sklepiku, wiesz? Znaczy, kurde, do tego domku. Tutaj, na górę.
A tam. O kurde. Mają pozycję dobrą.
Tutaj. No, lepiej.
O kurde, snajper jeden.
Tutaj chyba stąd.
Świetna właśnie.
Tu ma... Mogę, to zrobię to.
Jest, biegnie, biegnie. Tutaj drzwi zamykał przed chwilą. No muszą do nas iść, to się woda spokojnie.
Ty, zabrałeś mi go?
Jeszcze jeden jest tam.
Ja.
No, podjebał ci go strasznie.
Dzięki, stary.
Nie ma problemu.
Weź, kurwa, nie boi w ogóle. Dawaj.
Yeah!
Nice. trzydzieści bomba.
Jest dobrze.
Ciul tam, że oddawane, ale jest!
I winek.
Dwa fragi.
Mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować Lexowi za wsparcie oczywiście oraz e, wszystkim wspierającym. E, zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału, no i do następnego. Siema, siema!